Są ze mną przedstawiciele drużyn Karawan i Planet. Panowie, za nami zacięty pojedynek, rozstrzygnięty jednak na korzyść Karawanu. Także no cóż, no, tabela wskazywała tak i tak też się stało. Także poproszę o parę słów komentarza na temat tego spotkania, zaczynając od opiekuna drużyny przegranej dzisiaj.
No, nie udało nam się dzisiaj z korzystnego wyniku wywalczyć. To chyba duża zasługa bramkarza drużyny przeciwnej, który dzisiaj naprawdę jego poziom był bardzo wysoki. Graliśmy dobrą piłkę, trochę brakło skuteczności, mieliśmy dużo sytuacji, które mogliśmy wykorzystać.
Koledzy wykorzystali trzy z trzech i naprawdę nieźle im to wyszło.
W drużynie przeciwnej, rozumiem, nastroje dużo lepsze.
Oczywiście potwierdzam słowa kolegi, bramkarz nasz jest bardzo dobrym bramkarzem, yy, ale mamy dobrych bardzo napastników, którzy strzelają bramki co mecz i staramy się w każdym meczu jak najwięcej strzelić i żeby jak najmniej wpadło u nas.
Karawan walczy w tym sezonie o najwyższe cele. W tej chwili trzecie, może i drugie miejsce, zobaczymy, jak to się ułoży. Natomiast Planet, no jak na razie z jednym punktem na przedostatniej pozycji. No cóż, no, trzeba, trzeba to powiedzieć, no zbliżamy się, zbliżamy się.
Walczymy o pierwsze, tylko runda rewanżowa i pokażemy, że na pewno stać nas jeszcze na, na wiele, bo, bo to dzisiaj trzeba dopracować takie sytuacje i strzelić te stuprocentowe, które dzisiaj mieliśmy, a no nie, dzisiaj się nie udało, ale na pewno w rundzie rewanżowej się odegramy na pewno. Będziemy się starać.
Rozumiem. To krótkie w takim razie potwierdzenie jeszcze od przedstawiciela karawanu. Walczymy oczywiście o awans.
No oczywiście awans walczymy, zobaczymy, jak się to skończy, boisko pokaże, jak to <laughs> wyjdzie, ale walczymy o awans cały czas.